Siema, Filipos Podłoga jeden, dwa, trzy. Dzisiaj sobie zagramy w Among Us. I jeśli wam się film spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika, dzwoneczek. No i co? Gramy sobie dzisiaj w Among Us. No i tak. Wchodzimy na przykład sobie na trzech impostorów. Okej. Nie wiem, czy, dlaczego jestem różowy. No dobra, mogę być już i różowy, no. Yy, Okej. Okay. Mamy tu czapeczkę. Dobra. I tak sobie gramy. Zostawcie łapkę w górę, sobie dzwoneczek. No, a tymczasem zostaję crewmate'em. I jest trzech impostorów. No słabo, słabo. Dobra, sobie robimy taska. Kurde. Kliknąłem Emergency. Emergency. Po co się pytamy? No dobra. Zobaczymy, co odpiszą. Możemy zagłosować w sumie na białego. No. Napiszcie, czy mnie dobrze słychać. Bo jak tak, no to fajnie. Też mam chrypę małą. I przepraszam, że tak dawno odcinków nie było. Dobra. No. A więc się widzimy po cięciu, jak biały zagłosuje. Dobra, biały już zagłosował. A w tym wszyscy na niego. <clears throat> No i nie był impostorem. A mógł nim być. Tak. No, trochę kabel od słuchawek przeszkadza. Zobaczymy sobie kamerki. Może coś akurat będzie. Żółty idzie w stronę kamery, kurde. Aha. Okej. Dobra, zobaczymy, kim będę. Crewmate, kurde. Ale to jest mój częsty pech. Bo sobie przed chwilą zmieniłem nick, nie? Filipos jeden, dwa, trzy. Czekajcie, wezmę sobie tutaj na górę tak. Już robi taska. W adminie. Dobra, chodźmy do elektryka. Okej. Na koniec filmu włączę jeszcze kamerkę. Elektryk zrobiony. Tak szybko?
Gdzie? To jest pytanie, gdzie? Mm, my guys. Jest ktoś taki? Jest chyba zielony. No dobra, no możemy spróbować na zielonego. Jak nie zielony, to czarny. Nie? Czekajcie. Nie wiem, czy mnie teraz będzie słychać, czy nie, ale się wyciszam. Okej. Okay. Się wyciszyłem. Nie wiem, jak mnie słyszeliście, jak piłem, to bardzo was przepraszam. No, dobra. Medbay. Idziemy na Medbaya. Dobra, no i czas na czekanie pięćdziesiąt pięć sekund. To pójdziemy popatrzeć taski i tak dalej. Kto był? Czyli jednak zielony był. Niego nie zagłosowali. Przepraszam za reklamę znowu. Eee. Kurczę. Dobra. Idziemy na to. No, znowu nie mogę. O, dobra. Co? I wy to widzicie? Czekajcie, ja robię screenshota. No okej. Ej, wy to widzicie? Patrzcie, jaki gościu. Jaki haker. Ty, jaki haker. Jak będę impostorem, go wyeliminujemy. Ale tym impostorem jestem. Już miałem powiedzieć, że nigdy nim nie będę. Nie. Nie, no proszę, nie mówcie, że ludzie mają wychodzić. Electrail. Electric. Elektryka.
Mm. Wygraliśmy, okej. Okay. Jakby szybki win. No ale spoko. sześć minut w ogóle film trwa. Mm. Dobra. I nie wiem, czy będzie miniaturka na tym filmie, ale raczej powinna być. Bo szukam, bo bardzo długo robiłem tą miniaturkę. No. Nie szukałem, tylko robiłem, znaczy dobra, no szukałem szablonów, ale też robiłem długo tą miniatureczkę. No i crewmate jak zwykle, nie? To, to będzie nasza ostatnia gierka. Czekajcie. Wezmę sobie tutaj, przełożę. Okej. Albo dobra, pójdę tutaj z ludźmi. Że jak oni we trójkę, albo nie wiem, wielu tam będą impostorami, to ja nie wiem. No dobra, idziemy stąd. Gdzie taski? A, kora dwa, dwa. Aj. Jeszcze pytanie, gdzie? To. Ja pierdzielę, to skipujemy. Dobra, widzimy się za sto lat, ludzie. Jak będziecie ciekawi, co się działo, no to skip jest. Pokłócili się tam i tak dalej. No ale był skip. No. Najpierw ja chcę taska zrobić. Cześć. X D jest taki trochę podejrzany. Ja może i tak poruszam się podejrzanie, ale nie jestem.
Do nawigacji idziemy. Co? Wiem, że źle napisałem, ale no, przepraszam. Przepraszam bardzo. Nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach. Pewnie na mnie zagłosują. A my strasznie zielony podejrzany. Dla... Albo dobra. No dla mnie to jest zielony, nie? Um, pomyśleli tak samo jak i ja. Ej, to był zielony? Oj. Dobra. Czekajcie. Właśnie, bo w Midbayu nie zrobiłem. Chyba ktoś w Midbayu zrobił, nie wiem. Serio? No dobra, no. To było koniec dzisiejszego odcinka. Odpalę jeszcze kamerkę. Hmm. Jak macie odpowiedź, dlaczego mnie tak było dobrze słychać. A więc cześć. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Larka. Nie chcę się wyłączyć X D. A więc cześć!